trzydziestego listopada w Gminnym Ośrodku Kultury w Pawłowicach odbyło się wyjątkowe wydarzenie muzyczne Cecyliada, czyli doroczne święto zespołów śpiewaczych i folklorystycznych.
Cecyliada odnosi się do świętej Cecylii. Święta Cecylia była patronką chórzystów, zespołów sakralnych, śpiewaków, stąd też pomysł na zorganizowanie takiej imprezy dla naszych chórów i zespołów działających przy Gminnym Ośrodku Kultury właśnie w takim okresie, blisko tego święta świętej Cecylii. W tym roku, i to właściwie jak zwykle, zawsze ta impreza zaczyna się mszą świętą na początek. Następnie mamy oficjalne występy i podziękowania na sali widow- na sali widowiskowej i oczywiście następnie jakiś tam drobny poczęstunek na sali bankietowej dla naszych chórzystów.
Tegoroczna edycja Cecyliady była wyjątkowa też z tego względu, że trzy zespoły obchodziły swoje jubileusze.
W tym roku obchodzimy trzy, trzy jubileusze. Jest to jubileusz dwudziestolecia zespołu Retro, dwudziestopięciolecia zespołu Viola oraz trzydziestolecia zespołu Jarząbkowianki.
Podziękowania i wyrazy uznania zespołom, instruktorom za ich zaangażowanie i pracę złożyła na scenie wójt gminy Joanna Śmieja.
Dziękuję Wam bardzo, że dajecie naszej gminie harmonię, piękno, łagodność, a jednocześnie kultywujecie tradycję. Życzę, aby każda nutka wyśpiewana, zagrana przynosiła Wam bardzo dużo radości i aby Wasze głosy splatały się zawsze z innymi.
Cecyliada pokazuje siłę i różnorodność zespołów działających w gminie, których liczba świadczy o bogactwie lokalnej kultury i zaangażowaniu mieszkańców w jej pielęgnowanie.
Jeśli chodzi o ilość zespołów, to mamy tu sto dwadzieścia osób, to jest osiem zespołów, także naprawdę robi to wrażenie. Gminy ościenne i to większe gminy, czy, czy miasta jak Jastrzębie czy Żory, chyba nawet się nie mogą takim dorobkiem pochwalić jak my tutaj jako gmina wiejska. Także bardzo nas to cieszy i jest to też taka właśnie okazja do świętowania. Te zespoły, te osoby cieszą się, że się spotkają, mogą razem coś pośpiewać, mogą się pobawić wspólnie.
Gminny Zespół Komunalny w Pawłowicach przeszedł kompleksową modernizację, która miała na celu dostosowanie obiektu do rosnących potrzeb jednostki oraz usprawnienie jej funkcjonowania. Od wiosny dwa tysiące dwudziestego czwartego roku funkcjonują w przebudowanej i rozbudowanej siedzibie i realizują zadania z zakresu komunalnego.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest bogaty w inwestycje na terenie Gminnego Zespołu Komunalnego. Ukończeniu uległa budowa głównej siedziby. Dzięki temu możemy w komfortowych warunkach prowadzić swoje prace.
Oprócz prac budowlanych G Z K wzbogacił się także o nowy pojazd, który usprawni realizację zadań z zakresu gospodarki komunalnej.
W ramach wydatków tegorocznych gmina wygospodarowała środki i przeznaczyła na ten cel czterysta dwadzieścia trzy tysiące i dzięki temu mogliśmy zakupić nowe urządzenie do utrzymania w czystości dróg, ulic, chodników. To urządzenie to zamiatarka Hako. Jest to urządzenie wielofunkcyjne, maszyna komunalna już wysoko zaawansowana technologicznie. Dzięki temu urządzeniu operator może siedzieć sobie w przeszklonej kabinie z klimatyzacją, z kamerą cofania. Pojazd potrafi swój urobek wysypywać na przyczepę traktorową z uwagi na to, gdyż ma wysoki wysyp. To jest urządzenie przegubowe. Masa własna takiego urządzenia to jest tona czterysta, dzięki temu możemy sprawnie poruszać się po chodnikach. I w zakresie tego opcjonalnego wyposażenia tego urządzenia mamy do dyspozycji system szczotek, e, służących do zamiatania ulic i chodników, ramię ze szczotką z prętami stalowymi, dzięki któremu możemy wszystkie chodniki i tą przestrzeń przy krawężnikach pozbawić chwastów, wszelkiej roślinności. Urządzenie także wyposażone jest w myjkę wysokociśnieniową, dzięki, dzięki temu mogli, możemy sprawnie e, utrzymywać w czystości zarówno znaki, jak i przystanki autobusowe. I w ramach, w ramach zakupów też e, kupiliśmy szczotkę walcową o szerokości metr trzydzieści. Dzięki temu możemy też e, sprawnie odśnieżać z e, chodników i parków czy placy śnieg.
Zakup tego urządzenia jest ściśle związany z doposażeniem brygady w zakresie utrzymania dróg i zieleni. W gminie Pawłowice świętowanie Mikołajek w tym roku było pełne radości i magicznych chwil. W Centrum Kultury w Pawłowicach dzieci miały okazję spotkać Mikołaja, a także uczestniczyć w oficjalnym rozświetleniu choinki.
Pięć, cztery, trzy, dwa,
W centrum Pawłowic miało miejsce rozświetlenie choinki. Zespół dziecięcy Fantazja śpiewał. Oczywiście zebrało się bardzo dużo dzieci z rodzicami, a w Centrum Kultury Mikołaj już rozdawał, rozdawał prezenty.
Dodatkową atrakcją dla dzieci był przygotowany spektakl pod tytułem Mikołaj, który zapomniał w wykonaniu Teatru Gry i Ludzie. Również w osiedlu w Pawłowicach miała miejsce wyjątkowa mikołajkowa impreza zorganizowana przez Stowarzyszenie Mieszkańców Osiedla Pawłowice Inicjatywa we współpracy ze Spółdzielnią Mieszkaniową Pawłowice oraz Radą Rodziców Szkoły Podstawowej numer dwa w Pawłowicach.
To jest nasza taka tradycja, w której dzieci mogą przyjść, mogą się pobawić na warsztatach. E, organizujemy koncert, jest strefa gastronomiczna, na której mogą rzeczywiście skosztować, tak jak dzisiaj na przykład zupy krem cebulowej przygotowanej przez kuchnię szkoły podstawowej. Więc e, dzieje się, chcemy, żeby ta społeczność nasza się integrowała, zwłaszcza że mamy olbrzymie wsparcie naszego samorządu, z tego względu, że ta impreza, jak każda e, w większości, którą organizujemy, współfinansowana jest przez gminę Pawłowice w ramach Funduszu Inicjatywy Lokalnej, więc super nam się te więzi układają i dzięki temu możemy właśnie organizować tak duże przedsięwzięcia jak dzisiaj.
Był Mikołaj, warsztaty, animacje, malowanie twarzy czy darmowy poczęstunek, przed którym ustawiała się długa kolejka. Nie zabrakło również muzycznego akcentu.
Rewelacyjna mieszkanka Pawłowic ze swoimi muzykami z Częstochowy, Asia Stachowicz Band. Grają u nas pierwszy raz. Jest to dziewczyna niezwykle utytułowana w świecie muzyki, ale niedawno, od niedawna mieszka w Pawłowicach, więc skorzystaliśmy z tego, że jest też instruktorką w naszym Domu Kultury, uczy dzieci śpiewu i, my, i widzimy, że po prostu zrobiła to wielkie wow.
Się, bo wszyscy dziećmi stają się.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku dwa tysiące dwudziestego piątego życzę mieszkańcom gminy Pawłowice dni pełnych spokoju, ciepła i życzliwości. Oby ten czas świąteczny był dla Państwa okresem radości i odpoczynku od codziennych obowiązków, a nadchodzący rok obdarzył nas zdrowiem i możliwością realizacji wszystkich planów i zamierzeń.